Wielu mieszkańców Gliwic chciałoby tutaj zajrzeć, więc dziś w Gliwice TV pokazujemy tunel DTŚ od środka. Obiekt powstaje etapami. Kilka segmentów jest już gotowych, to te zaznaczone na żółto i zielono. Prace na budowie średnicówki cały czas postępują.
Do wykonania na tym odcinku mamy 14 obiektów inżynierskich. Na ten moment możemy określić, że 9 z tych 14 obiektów jest już w fazie mocno zaawansowanej, to znaczy są to obiekty, które już są dopuszczone do użytkowania lub mają wykonane ustroje nośne, czyli zabetonowane i sprężone. Jeżeli chodzi o stropy tunelu, mamy wykonane na ten moment 27 segmentów stropów z 41 do wykonania. Przystąpiliśmy również do wykonywania robót ziemnych w tunelu, czyli do wykopów. Lada moment rozpoczniemy roboty związane z wykonaniem kanalizacji w tunelu i drenażu w tunelu.
Budowa drogowej trasy średnicowej to ogromna inwestycja, która zmieni Gliwice. Metamorfoza następuje na naszych oczach. Z miesiąca na miesiąc widać nowe elementy miejskiego pejzażu. Na razie to po prostu plac robót, ale za rok będzie tutaj zupełnie inaczej. Roboty na budowie śródmiejskiego odcinka drogowej trasy średnicowej są zaawansowane w około 60%. Jakiś czas temu zamknięto m.in. fragment ulicy Zwycięstwa. Kierowcy narzekali na utrudnienia, ale dziś widać, że budowlańcy nie próżnują i zamknięcie było konieczne. Podobnie w przypadku ulicy Jana Śliwki. Na szczęście przejezdna została ulica Dworcowa. Specjalny bypass umożliwił poruszanie się. Pogoda sprzyja prowadzeniu prac. Spore zaawansowanie robót jest w okolicach ulicy Portowej. Na krótkim, ale bardzo ważnym odcinku między dwoma rondami na wysokości DK88 pozostała do ułożenia warstwa ścieralna. Miasto i wykonawca starają się, aby ten odcinek DTŚ otworzyć wcześniej niż całość inwestycji. Chodzi o zjazd z DK88 na DTŚ. Wówczas kierowcy mogliby jechać w stronę Łabęd.
W tym rejonie oddaliśmy do użytkowania obiekt w ciągu DK88 w zeszłym roku, także prace tam są bardziej zaawansowane rzeczywiście.
Wiele wskazuje na to, że nową częścią DTŚ przejedziemy w pierwszym kwartale przyszłego roku. Trudno określić dziś precyzyjnie dokładny termin otwarcia ostatniej części drogowej trasy średnicowej w naszym mieście. Mimo wszystko, gdy średnicówka zostanie ukończona, to po Gliwicach będziemy poruszać się szybko i sprawnie.